Gdyby ktoś w latach 90. spojrzał na nagłówki prasowe trzeciej dekady XXI wieku, ogłaszające wszem i wobec, że Polska jest na drodze do posiadania, cytat, najsilniejszej armii w Europie, wielu uznałoby to za co najwyżej myślenie życzeniowe. Jak to Polska, kraj zapóźniony o jeden lub dwa pokolenia względem potęg takich jak Wielka Brytania, Francja czy Niemcy, może aspirować do takiego miana? Owszem, wchodząc w detale, szybko dostrzeżemy, że w tych nagłówkach jest wiele medialnego pudrowania. Mowa tu bowiem tylko o komponencie lądowym, a i tu góruje nad nami Turcja, czy w niektórych aspektach również Ukraina. Natomiast kraje takie jak Wielka Brytania czy Francja stawiają na zdolności inne niż duży udział wojsk lądowych. Jednak sam fakt, że wchodzimy w dywagacje typu kto ma silniejszą armię, Polska czy Francja lub Niemcy, pokazuje kopernikański przewrót, jaki przeszły i dalej przechodzą siły zbrojne RP. W oparciu o systemy m.in. Pilica, Narew i Wisła praktycznie z niczego powstaje nowoczesny i wielowarstwowy system obrony przeciwlotniczej. Oprócz samych wyrzutni są to wszelkiej maści radary czy system dowodzenia IBCS, który Polska wdraża jako pierwsza na świecie po USA. Polskie lotnictwo ostatecznie się desowietyzuje, a wysłużone MiGi-29 i Su-22 zastępują koreańskie FA-50, amerykańskie F-16 i przede wszystkim najlepszy na świecie samolot wielozadaniowy F-35. Pierwszy Husarz pojawi się w Polsce już w maju. Do tego dodajmy pociski JASSM czy AIM-120. Flotę śmigłowcową budują Black Hawki, AW-101 i AW-149, a także potężne, choć kontrowersyjne, zamówienie na Apache.